Dzień dobry, odwiedzający nasz camperpark. Tu ze wsi pan Patryk nadaje. Dzisiaj pszczółki ogarnęliśmy, jak widzieliście, a teraz bierzemy się za naszego osiołka. I powoli w końcu udajemy się na zasłużony urlopik. A przyszły sezon? Przyszły sezon już jedną rzecz dla Was mam dodatkową, ale jeszcze nie zdradzam, dopiero dogrywamy. Serdecznie zapraszamy w przyszłym sezonie. No i dziękujemy za odwiedziny w tym sezonie. Słuchajcie, nie wiemy jak przyszły rok, ale na pewno czerwiec, lipiec będzie tutaj u nas fioletowo, zapach lawendy będzie się u nas.
A jeżeli chcecie nas
Jeżeli chcecie nas śledzić, to zapraszam na naszą stronę drugą, Podróż Kamperem na Facebooku. Tam nas znajdziecie i nasze wędrówki. Nie wiemy, na ile jedziemy. Niestety ja ciągle będę musiał troszeczkę przy komputerku w pracy posiedzieć. Lecimy z naszymi chłopakami. Także do zobaczenia ewentualnie na szlaku lub w przyszłym sezonie.
Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel the love. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel the love. Let's go down the valley, places I've never been. Ride a sunset boulevard with the top down for the scene. And if you wanna join the ride, we'll be perfect on the screen. I never gave up on my California dreams. Now I am all the things I've done.
Lawenda dobra na wodę i na
I am all the things I want. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel the love. Gotta think about it, gotta dream about it.